Siemaneczko, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Robloxa na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak podczas evenciku w gierce Spotify Island zdobyć sobie kolejny darmowy itemek i jest to, moi drodzy, tutaj ten darmowy itemek Bungeo-Ppang Hat. Chyba tak się to, moi drodzy, wymawia, nie wiem, jak się to wymawia, także jeżeli to źle wymówiłem, to przepraszam. W każdym razie, moi drodzy, żeby zdobyć sobie ten itemek, to musicie, moi drodzy, wejść sobie do gry i w grze wykonać sobie trzy quesciki i uwaga, moi drodzy, jest to bardzo ważne, zdobądźcie sobie ten itemek jak najszybciej, jeżeli chcecie go mieć, jeżeli wam się podoba, bo jest on dostępny tylko i wyłącznie przez trzy dni. Jest on dostępny od dzisiaj, od dziesiątego listopada do trzynastego listopada, także jak najszybciej zdobądźcie sobie ten itemek, jeżeli wam na nim zależy. No i żeby sobie ten itemek zdobyć, to musimy wykonać sobie trzy proste quesciki. I żeby wykonać pierwszego quescika, to musimy pójść sobie teraz, moi drodzy, tutaj, gdzie są te portale i wejść sobie tutaj, moi drodzy, do tego, moi drodzy, portalu, do portalu, moi drodzy, który prowadzi nas do e, K-Parku. Także lecimy sobie tutaj, moi drodzy. No i jak już teraz, moi drodzy, tutaj jesteśmy, to musimy wykonać, moi drodzy, trzy questy i żeby wykonać pierwszego questika, to musimy pójść sobie tutaj. I teraz, moi drodzy, tutaj jak będziecie na tej wyspie, to musicie pójść sobie tutaj i teraz, moi drodzy, musicie tutaj wejść do tego, moi drodzy, portalu. No i teraz, moi drodzy, musimy sobie poczekać, aż, moi drodzy, będzie nasza kolej. Aktualnie z tego, co widzę, w kolejce są przede mną trzy osoby, także musimy sobie poczekać. O, już dwie osoby. No i, moi drodzy, tak musicie sobie czekać, aż będziecie mogli tam wejść. Nawet szybko to, jak widzicie, moi drodzy, leci, także nie powinno to zająć jakoś mega dużo czasu. Lecimy sobie tutaj, moi drodzy. No i teraz, moi drodzy, jak już tutaj jesteśmy, to musicie porozmawiać sobie ze Stray Kids i to jest, moi drodzy, pierwszy etap questika i jak sobie to, moi drodzy, zrobicie, no to wykona wam się pierwszy etap questa. Teraz, moi drodzy, żeby wykonać kolejnego questika, będziemy musieli znaleźć sobie, moi drodzy, dziesięć śrubek na mapie. Idźcie teraz, moi drodzy, tam gdzie ja, żeby sobie je znaleźć.
I w tym miejscu, moi drodzy, znajduje się ostatnia śrubka. No i po tym jak, moi drodzy, znajdziecie już sobie wszystkie dziesięć śrubek, to możemy przejść już do ostatniego questika, trzeciego questika. Jest on naprawdę bardzo łatwy, ponieważ po prostu musicie sobie teraz tutaj zeskoczyć i porozmawiać ponownie, moi drodzy, z zespołem muzycznym Stray Kids. No i po tym jak sobie porozmawiacie, moi drodzy, tutaj z zespołem muzycznym Stray Kids, to powinniście, moi drodzy, otrzymać odznakę, która da wam, moi drodzy, ten itemek. Także ja sobie teraz tutaj odświeżę stronę i powinienem ten itemek dostać, ponieważ otrzymałem odznakę. No i jak widzicie, moi drodzy, udało mi się, moi drodzy, tutaj ten itemek Bungeo-Ppang Hat zdobyć. Wydaje mi się, moi drodzy, że nie jest jakiś mega zły ten itemek jak na darmowy item i wielu osobom może się on spodobać. Jak na darmowy itemek to uważam, że jest całkiem fajny. Także, moi drodzy, taki oto itemek można sobie zdobyć. Pamiętajcie, zdobądźcie sobie go szybko, ponieważ można go zdobyć sobie tylko, moi drodzy, do trzynastego listopada. No a w tym odcinku, moi drodzy, to już będzie wszystko. Mam nadzieję, moi drodzy, że ten filmik wam pomógł. Jeśli tak, no to oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę i zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce w kolejnych odcinkach z Robloxa na moim kanale.